Obrazki dali pierwszy Farix dziewiętnaście, drugi Dynlover, a trzeci Obopowy. Dziękuję. No cześć. No jesteśmy z Paulem w tym domu, zaraz zobaczycie, co tu się będzie działo. Może już wiecie. Robimy najazd na bank. Napad. Będziemy chcieli o pieniądze. Teraz tu wchodzimy, skopa w drzwi. Właśnie wychodzi taki jeden, to będzie właśnie dużo takich policjantów, oni pilnują tego banku. Bo to jest bank. Bierzemy właśnie tutaj klucze i to jest chyba do tego, gdzie tam pieniądze są, teraz musimy iść na górę. Tu jest jeden taki. Nie wiem, gdzieś tu strzela. Dobra, to wchodzimy teraz tutaj. Y, to jest taki gościu, to jest chyba jakiś szef. I tutaj zabieramy mu teraz pieniądze, to właśnie... Y, znaczy klucze. Y, to będzie do otwierania. No, wychodzi jeden policjant. Teraz... Ho. Są jakieś schody, ale to nie. To musimy... Y... Aj. No, zginąłem. No, wchodzimy jeszcze raz.
Das ist ein Überfall. Legt euch alle auf den Boden, dann passiert nichts. Auf den Boden!
Ja sobie tutaj na niego poczekam. Aj! Krucji! Dobra, jeszcze raz. Bo ten policjant tam przychodzi gdzieś tutaj. Jak? Jak on? Ale szybki! A Paul w ogóle on ma pilnować właśnie tych ludzi, żeby tutaj nie pouciekali. A ja mam ukradnąć pieniądze. Chodź. Dostał. Dobra. Zniknął. Bierzemy klucze. Krucji! Jeszcze drugi. Skąd jest drugi? Krucji! Masz! Skąd przyszedł ten drugi policjant? Gdzieś tam. Jest ło! Ha!
Okay, das gefällt mir.
Co, jakieś tajne przejście znalazłem. Jest. No, durny fix. Masz.
Was?
Ma.
Wo finde ich den Filial?
Jest. No. Jak? Dobra, spróbuję z karabina, może lepiej mi będzie szło. Masz. Krócej. Dobra, szogun lepszy.
On tam żyje chyba. Aj! Spróbuję tym... Nie, to zamknięte są drzwi.
Legt euch alle auf den Boden, dann passiert Ich sagte auf den Boden! Alle! Kümmere dich um die Wache!
Jest tam. Zbiega! Aj! Ja sobie tu zaraz na niego poczekam.
Ich sagte auf den Boden! Alle! Kümmere dich um die Wache!
A mogę go przez okno? Jest! Zabity! Gdzie ten? Strzela! W Paula strzela! Zostaw go! Tutaj na dole możecie zobaczyć y, żyćka są pokazane. Y, niżej są moje, a y, wyżej mamy Paula żyćka. Możemy widzieć, ile ma życiek.
Ich will den Schlüssel zum
Masz!
Sir, ich habe den Schlüssel fürs Gitter hier im Safe Filialleiter.
Dawaj mnie to.
Was? Wo finde ich den Filialleiter?
Teraz?
Er ist oben.
Aj. Jest tu jakieś żyćko. Wszystko pozamykali na cztery ściany. Cicho! Chyba nie mają żyćka. Dobra, ale y, w ogóle to musimy iść na sam dół. Bo oni tam trzymają pieniądze, bo w, w, w banku to jest takie jedno miejsce i tam są pieniądze w banku. I my właśnie okradniemy tamte miejsce. Policjant! Jest są dwa. Umarł. Ślepak. <laughs> Uciekł. Biegnie, on chce mnie dookoła. Masz! Dobra, już chyba wszyscy załatwione. Dobre. Tutaj zabieramy stąd pieniądze. Tu mamy takie wielkie drzwi.
Jak widzimy, mamy teraz na plecach taki wór, <laughs> jak święty Mikołaj, <laughs> co prezenty wozi. On tam napakował sobie trochę e, pieniędzy. I teraz musimy stąd wszystko ucieknąć. Co za baba się drze. Cicho. Zaraz mu tam pomogę z tymi ludźmi. Cisza.
Bringen Sie nicht alle um!
Się drze.
Das war's. Lass uns
Dobra, wychodzimy stąd. No i teraz włączy się taki alarm. E, goń, teraz to e, wtedy po, słyszą policjanty, że e, e, zabraliśmy pieniądze i będą nas gonić policjanty. Teraz musimy jechać e, właśnie na takie miejsce, gdzie się schowałem przed policją. Krucji! Właśnie nas teraz goni bardzo e, policja. A my musimy... Aj, to skrótami pojadę. A! Jeny! A, tu mam takie lepsze skróty. Pojedziemy, to zaraz będziemy blisko. Krócy, nie! Aj! Jeszcze raz tymi skrótami. No, to teraz sobie tylko skręcamy i to jest zaraz tutaj. A, fiukaj se!
Gut, da wären wir. Geschafft.
Ech. Musimy wjechać tutaj teraz do takiego tego. No. Wjadę? Ech. Jeny! Nawalą bramy. No. No. Dojechaliśmy calo zdrowo.
No i co?
Wir sind reich, Tom.
Fajnie.
Wir haben's geschafft.
Sieht ganz so aus.
A?
Und jetzt?
Paul się cieszy, ale Paul się długo nie pocieszy.
Ziehen uns um, damit wir auf der Straße nicht erkannt werden. Und stecken das Geld in den Koffer. Gut, und dann? Erzählen wir keinem was davon. Schlaf dich aus. Komm morgen bei mir vorbei und überleg dir, was wir damit machen.
Ja się z wami będę żegnał.
Ich nehme es mit, damit Sarah nicht dahinter kommt, okay?
Hau bloß nicht damit ab.
Klar, ich hau ab nach Hawaii.
<laughs> No, Paul się jeszcze trochę pocieszy, ale już y, za dużo się nie pocieszy.
Versuch's lieber nicht. Ich würde dich finden und dir den Koffer in den Hals stopfen.
No i serwus.
Darauf freue ich mich schon. <laughs>